Coś mi mówi, że nie zwolnili ich za dobre sprawowanie. Lepiej to sprawdzę. Pora wsadzić fanów Screwball za kratki, tam gdzie ich miejsce. Chłopaki, to powinno być oczywiste, ale praca ze Screwball nie była mądrym pomysłem. Jedno się nie zmienia. Screwball zawsze znajdzie jakichś frajerów. Co próbowali zrobić?
Spidermanie! Ale emocje, co? Idealny początek mojego nowego show z tobą w roli głównej!
Sorry, mam już pełny grafik.
Na to na pewno znajdziesz czas, bo jeśli nie, moi fani się wściekną i zginą ludzie. <laughs> Uwielbiam reality show, a ty?
Ach, niektórzy dla rozgłosu zrobią wszystko.
Będę transmitować na żywo, więc nie nawal. Mua! S M, wiesz czym są generatory impulsów? O, pozwól, że wyjaśnię. Jeśli ich nie wyłączysz, w całym mieście padnie elektryczność. O, a jeśli pomylisz kolejność... <laughs> Sprężaj się!
Pewnie używa wzmacniacza sygnału. Mogę go użyć, żeby znaleźć właściwą drogę. Muszę użyć sieci.
Ogarnę kilka celów fotobomby, więc rozglądaj się. Za fotkę we właściwym czasie będzie... Ja!
Tak, tak, tak!
Załatwiony. Jedziemy dalej.
Co to bomba? Nie przegap jej! Lubię to! Do oglądających! Jeśli program wam się podoba, subskrybujcie mój kanał! Wow! Ale zasuwa! <laughs> Mamy tylu widzów, że stream zaczyna lagować! Bo to bomba! Nie najgorzej!
Blisko ideału.
Zlituj się, Spidey, kompromitujesz mnie! Hashtag weź się w garść!
Hej, Peter. Chyba znalazłam coś o kolejnym ataku Black Cat.
Serio? Jak?
Policja nadaje, że właśnie miało miejsce włamanie, które pasuje do niej jak ulał. Przesyłam namiary. Hej, jak ją znajdziesz, nie daj się znowu wykiwać.
Ta, będę uważać. Ona... Sam nie wiem. Zdaje się przynosić pecha gdziekolwiek się pojawi.
Black Cat przynosi pecha. Ameryki nie odkryłeś, Pete.
Felicio, coś ty znowu zrobiła. Policja zablokowała całą ulicę. Jeśli znajdę trop Black Cat, może ją doścignę. Ochroniarz najwyraźniej oberwał. Może ratownik mi powie, co się stało. Co tu się stało?
Spider-Man! E, ktoś chyba ukradł jakąś rzadką książkę.
Ochroniarz się wyliże?
Doznał poważnego urazu. Praktycznie wypaliło mu rogówki, ale wyzdrowieje.
Muszę zajrzeć do alejki. Jeśli to sprawka Felicii, muszę ją znaleźć. Flara magnezowa. To pewnie nią oślepiono ochroniarza. Jeśli zbadam osad, może znajdę Black Cat. Dobra. Jest ślad. Zobaczmy, dokąd prowadzi. Trochę trudno mi się skupić. Nie mogę być ojcem. Znaczy, niby mogę, ale... Ach. Muszę powiedzieć M J, ona to ogarnie. Tylko jak mam jej o tym powiedzieć? Najlepiej osobiście. Nie, jeśli zrobię to osobiście, uzna, że wygląda na członka przestępczej rodziny Macchio.
Spider-Man położył Wita! Załatwcie go!
A oto i jego bracia.
Zaraz cię rozgniotę!
Nie przyszło wam do głowy, że Vito oberwał właśnie za takie zachowanie?
Cicero nie Spider-Man pracuje dla Hammerheada!
Jak już mówiłem, Cicero nie pracuje dla Hammerheada i czuję się urażony, że mogliście tak pomyśleć.
Rodzina Macchio nie będzie tego tolerować.
Headowi, że kto zadziera z rodziną Macchio, zadziera ze wszystkimi rodzinami.
Pora wrócić do rzeczy. To chyba ludzie Hammerheada. M J, wysyłam ci fotkę, sprawdź tę rejestrację.
Dobra, dam znać, jak się czegoś dowiem.
Udało się?
Tak.
Co jest? Gdzie dysk?
Powiedziała, że dostarczy go Hammerheadowi osobiście.
Czy nie kazałem ci zdobyć dysku?
Tak, ale dała mu te poprzednie, więc pomyślałem...
Dałem ci robotę. A ty nawaliłeś! Teraz wiesz, co będzie dalej.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj!
Ej, nie zgrywaj zdziwionego. Przecież wiedziałeś, co będzie dalej.
Złapał mnie! Załatwił to na to! Zatłukę! Przywaliłem mu! Złapał mnie! Jest ranny!
Super. Proszę panowie, pewnie przetrzymana. M J, Black Cat ma kolejny dysk.
Jeszcze tylko jeden i Hammerhead będzie miał dyski wszystkich innych rodzin Magii. Musimy się dowiedzieć, co na nich jest.
Jest jeszcze coś. Taka tam sprawa. Pewnie nic takiego, chociaż może jednak. Prawdopodobnie nieważna rzecz.
Plączysz się w zeznaniach, zacznij mówić po ludzku.
Okej, Felicia pracuje dla Hammerheada, bo ten porwał jej syna.
Nie wiedziałam, że ma syna. No, coś takiego na pewno jest w stylu Hammerheada.
No i jest taka sprawa. Wiesz, że przez jakiś czas z nią byłem.
No i? O. O, mówisz serio?
To znaczy, nie jestem pewny, ale to możliwe.
Uff. Muszę się rozłączyć.
No dobra, oddzwonię jak trochę ochłonie. Prawda? Chyba rozejrzę się po okolicy. Spróbuję zebrać myśli. Ekstra.
Ci uliczni artyści są coraz lepsi. Ten koleś...
Hej, Peter? Y, tu Miles. Y, tak sobie myślałem. To nie najlepsza pora.
Nie, spokojnie, co tam?
Nic takiego, znaczy... Zaraz. Robisz teraz coś jako Spider-Man?
Można tak powiedzieć.
Serio? Ale co? Konkretniej.
W sensie, co teraz robię w tym momencie?
No, chyba że cię odstraszyłem swoim pytaniem albo coś. Ta. No tak, pewnie brzmi jak prześladowca czy ktoś taki.
Miles, w porządku. O czym chciałeś pogadać?
O niczym, niczym. Sorki, mogę poczekać. Zadzwonię później.
Z drogi, trochę mi się pali!
Cześć, M J.
Zanim coś powiesz, udaj się pod ten adres. To ostatnia znana kryjówka rodziny Costa. Jeśli się nie mylę, mają ostatni dysk z danymi.
M J, słuchaj.
Nie, ty posłuchaj. Ostatnio trochę za bardzo się zdenerwowałam.
Wcale nie. Zareagowałbym dokładnie tak samo.
Nie byliśmy wtedy razem. No i sama umawiałam się z ludźmi.
Jasne. Czekaj, z ludźmi? W liczbie mnogiej?
W każdym razie jesteśmy dorośli. A dzieciak ma kłopoty, więc trzeba go ocalić.
Nie zasługuję na ciebie.
Wiem. Okej, chyba wiem, co na nich jest. Dawno temu rodziny Maggi stworzyły rachunkową bazę danych, żeby zachować pokój.
Umieściły dane w jednym miejscu.
Żeby je zdobyć, trzeba mieć pięć dysków.
Więc Hammerhead porwał syna Black Cat.
I zmusił ją do kradzieży dysków, żeby uzyskać dostęp do danych wszystkich rodzin.
Hammerhead chce się szybko wzbogacić i przy okazji puścić resztę rodzin z torbami.
Musimy znaleźć ostatni dysk przed nim.
Robi się. Felicio, musimy pogadać.
O, tęskniłam za tym. Ale muszę lecieć.
Unieszkodliwiła mi wyrzutnię sieci. Muszę to zrobić w klasyczny sposób. Daj spokój, chcę ci pomóc!
To się odczep!
Jeśli Hammerhead ma twojego syna, nie dasz rady sama.
Dlaczego nie? Dotąd radziłam sobie sama.
Ale wcale nie musisz! Dlaczego mi nie ufasz? Pracowaliśmy już razem.
Sam sobie odpowiedziałeś, nie sądzisz?
Felicio, dlaczego nie poprosiłaś o pomoc?
Bo to nie twój problem, tylko mój i dam sobie radę.
Może dla mnie to żaden problem? Chyba że mówisz o wojnie gangów. O, akurat duży problem.
Zostaw mnie, lepiej radzę sobie sama.
Ha?
Wyrzutnie w końcu załapały. Czas się pobujać! Pomogę ci powstrzymać Hammerheada!
Jak? Bez zabijania i łamania prawa? Po twojemu się nie da.
Felicio, twój syn, muszę wiedzieć, czy, czy jest...
To mój syn. Uratuję go. Uparty pajączek.
Chcę tylko pogadać!
Wciąż tu jesteś?
Mogę tak całą noc, jeśli będzie trzeba.
Zaczynasz gadać do rzeczy. Chyba muszę się bardziej postarać.
Muszę się zbliżyć.
Mówię ostatni raz, nie szukaj mnie. Hej!
Przestań uciekać!
Przestań mnie gonić! Dlaczego we mnie strzelasz?
Bo próbuję cię spowolnić! Mam ją. Nareszcie, teraz mogę się zbliżyć.